Jesteśmy gotowi do lotu moim Hugokopterem. Hej, to mój Hugokopter! Dokąd teraz? Uuu, jaki wielki pień! Myślałem, że to ty prowadzisz. Ech, potłukłem się. Lecimy ostrożnie, bo to ostatnia szansa. Usmażony. A było już tak przyjemnie. Ej, uważajcie, nadlatuję! Łup, prosto w słup. Całkiem niezła próba, ale jednak zguba. No cóż, nie zawsze można mieć szczęście. Lecimy ostrożnie, bo to ostatnia szansa. To tylko jakaś skała. A jednak Scylla zdołała nas pokonać. To tylko jakaś skała. Ej, uważajcie, nadlatuję! Cóż za katastrofa! A jednak Scylla zdołała nas pokonać. Zobacz, w co się przez ciebie wpakowałem. Myślałem, że to ty prowadzisz.
Haha, sprawę Huga już załatwiłam. Mogę więc wreszcie zacząć cieszyć się wakacjami i wygrzewać w tropikalnym słońcu. Czy ten głupi troll nigdy się nie podda?
Kroko, mam dla ciebie zadanie. Musisz to jakoś załatwić.
Aby uwolnić Hugolinę i małe tcholiki, musisz wejść na szczyt drzewa i dostać się do liny.
Jedyna droga prowadzi do góry. Im wyżej wejdziesz, tym dłużej spadasz, no nie? Ej, uważaj na mnie! Szczerze mówiąc, słoni się tu nie spodziewałem. Ej, uważaj na mnie! Im wyżej wejdziesz, tym dłużej spadasz, no nie? Czy nie mógłbyś mnie zreanimować? Dobrze, że nie myłem nóg dziś rano. Zostało mi już tylko jedno życie. Musisz mi trochę pomóc. Życzyłbym sobie, żeby koło nie zostało wynalezione. Obudź się, to jest twoja ostatnia szansa. O nie, o nie, o nie, tym razem to już koniec gry. Juhu! Czuję się jak na szczycie świata.
Patrz, ta tajemna lina przechodzi wprost nad wulkanem.
Juhu!
Złośliwe małpy wyjadają banany małpki bananówki. Musisz je odganiać, uderzając w ich głowy rybą. Bananówka jest okropnie głodna. Pamiętaj o tym. Płosz małpy, gdy tylko wystawią głowy z dziur.
Zjedz moją rybę, skoro małpy pozabierały ci wszystkie banany. Ryba psuje się od głowy. Miałem chyba za małą rybę, trzeba było wybrać największy rozmiar. Następnym razem lepiej się postaramy. Następnym razem lepiej się postaramy. Byle pająki i spadające słonie nie zdołają nas zatrzymać. Tak się to robi. Don Croco i Scylla nie mają z nami czego szukać. Walimy prosto na szczyt wulkanu.
A teraz zabawimy się w małpowanie. Bananówka będzie skakać, a ty za nią. Uważaj, żeby nie skoczyć w złą stronę.
Teraz wygląda to znacznie lepiej. Ojej, on mnie dusi. Wspaniale małpujesz. Musisz odwracać równocześnie dwa obrazki. Zobaczymy, czy zapamiętasz, gdzie są pary. Musicie odwracać równocześnie po dwa obrazki. Każdy ma się starać znaleźć jak najwięcej par. Gdy jedna osoba nie może znaleźć pary, oddaje kolejkę drugiemu grającemu.